Na terenie województwa świętokrzyskiego przenikają się w unikalny sposób różne warstwy przyrodnicze, kulturowe, historyczne, społeczne. Znajduje to swoje odzwierciedlenie w postaci kilku unikalnych obiektów. Między innymi jest to Świętokrzyski Park Narodowy oraz światowy obiekt UNESCO w Krzemionkach. Oba te obszary sięgają swoją historią do czasów właściwie sprzed państwowości polskiej, a nawet czasów w przypadku Krzemionek tak zwanych pradziejowych. W ramach projektu Korzenie, projektu ochrony dziedzictwa przyrody i kultury Gór Świętokrzyskich, jako Stowarzyszenie Most badamy rozmaite zagrożenia dla tych obszarów oraz podejmujemy aktywne działania na rzecz ich ochrony. Łukasz Misiuna, prezes Stowarzyszenia Most.